Ojcze Niebieski, gdy świt nowego dnia wschodzi, przychodzę przed Ciebie z sercem pełnym wdzięczności i oczekiwania. Poddaję się temu dniu Twojej woli. Proszę, pokieruj moimi krokami. Gdy nawiguję po zwierzętach, czuj mnie swoją siłą i współczuciem, abym mógł podchodzić do wszystkiego, co spotykam, z życzliwością i zrozumieniem. Obdarz mnie mądrością w podejmowanych przeze mnie decyzjach, dużych i małych, abym mógł Cię czcić we wszystkim, co robię, Panie. Spraw, abym znalazł siłę do zadań, które wydają się trudne i cierpliwość w chwilach frustracji. Otwórz moje serce na Twoją wolę, abym mógł nie tylko usłyszeć Twoje wskazówki, ale także przełożyć je na działania, które odzwierciedlają Twoją miłość na świecie. Pomóż mi być światłem w ciemności. Okaż swoją łaskę i miłosierdzie tym, którzy wokół mnie. Chroń mnie przed krzywdą, zarówno fizyczną, jak i duchową. Oczyść mnie z negatywności, zastępując ją niezachwianą wiarą w Twoja obecność u mego boku. Osłoń mnie przed sidłami wroga i strzeż mojego serca i umysłu swoim pokojem, który przewyższa wszystko zrozumieniem, Panie. Podnoszę moją rodzinę i przyjaciół do błogosławisz ich swoją ochroną, zdrowiem i szczęściem. Prowadź ich w ich podróżach, dając im swoją mądrość i siłę. Niech nasze więzy zostaną wzmocnione poprzez miłość, zrozumienie i wzajemne wsparcie. Bądźmy dla siebie źródłem zachęty i radości, odzwierciedlając naszą miłość w naszych relacjach. Dziękuję Ci, Ojcze, za Twoją niekończącą się miłość, opiekę i miłosierdzie. Twoja wierność podtrzymuje mnie i Twoja łaska dodaje mi sił, kiedy przechodzę przez ten dzień. Pomóż mi nie spuszczać wzroku z Ciebie, ufając Twojemu planowi i polegając na Twojej sile. Niech moje życie będzie świadectwem Twojej dobroci i odbiciem Twojej miłości. Ufaj Panu całym swoim sercem i nie polegaj na sobie zrozumienia na wszystkich Twoich drogach. Poddaj się, On zaś wyprostuje Twoje ścieżki. Księga Przysłów, rozdział 3, wersety 5-6. Tobie, Ojcze, oddaję wszelką chwałę, cześć i uwielbienie w imieniu Jezusa, modlę się. Amen.